Hej, siemano, z tej strony ja, YouFire jeden i witam was przeserdecznie w kolejnej części z mapeczki Project Spectron w Minecrafcie Pocket Edition, którą, jak dobrze wiecie, autorem jest e, Mega Striker. O, no i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania, dobra. Najpierw w ogóle powiem wam szczerze, co ja chciałem zrobić w ogóle. Już nie pamiętam poprzedniego odcinka, a kto nie oglądał poprzednich odcinków z Projecta Spectrona, to polecam zajrzeć w kartę, bo tam właśnie znajdziecie poprzednie odcinki. Ostatnio byliśmy na zielonej mapie o, i w sumie chciałbym też, żeby ta seria już się powoli zakończała, więc dzisiaj jeszcze zajrzymy na zieloną mapę, jeśli jeszcze zdążymy, to na czerwoną. Myślę, że to będzie dobry pomysł. I w ogóle polecam już teraz strzelić łapeczkę w górę, jeśli odcineczek wam się spodoba. O nie, kurde, co ja zrobiłem? Wiecie co, mogłem użyć tam spawn pointa. Jaki ze mnie kretyn totalny. O nie, dobra. No, polecam strzelić łapeczkę w górę, jeśli odcineczek wam się spodoba, bo wtedy będę wiedział, że lubicie serię e, Projecta Spectrona. I po... i... No nie, no w sumie nie wiem, bo zamierzam już zakończyć w sumie powoli już tą serię z tego powodu, że ona jest już, dłu- już długo trwa, słuchajcie. O nie, creepery to idą, dobra. Ja trochę sobie spierdzielę. O jacie. Skubane. Czy ja tam doskoczę? O nie, ale tam jest slime w sumie. Kurde, no chcę uciec. Jak ja... Gdzie ja jestem? Aha! Ej, gdzie ja byłem? Poważnie się pytam. No i super, dobra. Musicie mi wybaczyć, sorry bardzo was wielkie, że musiałem zginąć. Wybaczcie, naprawdę to było niechcący. Już na samym początku odcinka, naprawdę musicie wybaczyć. Naprawdę wybaczcie mi, sorry. Nie spodziewałem się, że tak słabo mi pójdzie od razu na samym początku. Ale musimy szybko pędzić. Sorki, jeśli muzyczka jest za głośno, to musicie mi bardzo wtedy wybaczyć. Ściszę dopiero wiecie kiedy? Jak dojdziemy do tej bazy. Myślę, że wtedy mogę dopiero ściszyć. A dobra, się już samo ten na razie wyłączyła muzyczka. W ogóle pamiętajcie o tym, że kto nie subuje kanału, to już teraz polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach. Jest naprawdę warto, bo wtedy jesteście na bieżąco co z najnowszymi filmami, kiedy właśnie klikniecie przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem. To polecam właśnie kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Minecrafta, Hero Project Spectrona i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam. Brawl Stars, Robloxa i tam dużo macie tego naprawdę tych serii, więc polecam właśnie kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o tych najnowszych odcinkach. Wtedy jesteście na bieżąco z tymi odcinkami, wiecie kiedy wychodzą właśnie najnowsze odcinki, więc naprawdę polecam. Bo naprawdę warto. Wtedy nie przegapicie najnowszych nowości.
Ale normalnie spierdzielam, słuchajcie, przed tymi mobami. Ale nie, ja spierdzielam tylko dlatego, żeby sobie tam wpisać spawn pointa, słuchajcie, jak umrę. Ja tylko potrzebuję spawn pointa. Jak zrobię sobie tam spawn pointa, to już wtedy spoko. To już wtedy mogę normalnie umierać, słuchajcie, do woli, bo wiem, że będę się tam odrodz- odradzał. Tylko chodzi mi teraz o spawn pointa, słuchajcie, o nic więcej. Naprawdę. Jak już zrobię tego spawn pointa, to wtedy będzie już gites. Gdzie jest to where? Powinno być już zaraz. Z tego co pamiętam. O dobra, jest where, widzę, okej. Dobra, odcinek leci, to spoks. To pędzimy oczywiście do tego pomieszczenia. I szybko się tam tepniemy i sobie tam wpiszę spawn pointa, słuchajcie. Wow. Dobra. Jesteśmy w tym pomieszczeniu, przy okazji właśnie tak jak mówiłem, wpiszę sobie spawn pointa. Bo naprawdę, słuchajcie, tego potrzebuję. Potrzebuję spawn pointa. Bez niego nie przeżyję. Ale głośno, ej, naprawdę. Trochę jest głośno, przyznam. P S Spawn spawn point. Czy mi zadziała? Wyznaczono punkt odrodzenia, dobra. Super, wyznaczono mi punkt odrodzenia, więc całkiem spoko. W ogóle pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, bo tam znajdziecie linki. Jest link do mojego gdzie jesteś że kanałem, link do mojego TikToka, do mojego Instagrama, Snapchata, Twittera i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam. Pamiętajcie też o ważnym info, że właśnie tam ważne info macie jakby rozkład, kiedyś powiem odcinki, od której godziny do której max mogą się pojawić. No, więc naprawdę polecam zajrzeć też ważne info, żeby tam właśnie wiedzieć, jak tam macie jakby rozkład odcinków i w jakich dniach i o jakiej godzinie się pojawią właśnie te odcinki. Polecam naprawdę, bo naprawdę warto. Dobra, to ja lecę już, słuchajcie. Tędy powinniśmy chyba lecieć, z tego co myślę. Zastanawiam się, czy nie wybić tutaj wszystkich potworów w sumie, bo to było całkiem dobry pomysł. O, to jest snapper, dobra. Na bank jest snapper. Na bank jest snapper. Tylko że ja go na razie raczej chyba nie... Boże, ja mam mało tego mięska, muszę coś zjeść. O, ja się kręcę. Przecież mało mięsa. A ty mały zombiaczek w ogóle. Ej, biega sobie. Aha, dobra. Ja muszę coś zjeść sobie, to jak najszybciej. Dobra. Zjadłem sobie już coś z box. Aha. To teraz patrzcie na to, bo ja mam łuk.
Wait a minute. Treat the D J right.
Dobra, chcesz mało oberwać z łuku? Ej, ja chciałem tego malucha trafić.
O, zaraz go zniszczę, dobra, zaraz powi-, tylko ciekawe, ile mam w ogóle strzał. A dobrze, na bank. Teraz jeszcze ojczulek został. Dobra, on zniszczony. Ten snapper gdzieś powinien tutaj być. Tam są potwory w ogóle. Ale one mnie na bank nie widzą z tego powodu, że się nawet tutaj nie zbliżają po pierwsze. Ile ja mam w ogóle strzał? Mm, strzały, strzały. A, czternaście jeszcze strzał mam z box. Nie wiedziałem, że tak tyle. Znaczy, w sumie nie, mało powiem szczerze. Ale dobra, kit z tym. W sumie mam pomysł, gdzie bym mógł przejść, tylko czy tutaj nie będzie żadnych potworów. Zaraz, poczekajcie, wezmę mieczyk. Z tego potwo-, powodu, żebym tam doskoczył w ogóle. Dobra, tutaj sobie doskoczyłem. Potworów na razie żadnych nie widzę. O nie, dobra. O, tutaj jest zombie, zombiak, kurde. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Sio, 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 sio. O dobra, uff. Na całe szczęście jeszcze żyję. O dziwo. Dobra, mam, mam jakby co wciśnięte kucanie, więc spok. Dobra. Słuchaj, już dedaj. Super. Już padł, więc całkiem spoko. Czekajcie, tam widzę w ogóle potwora, ale już uciekł w ogóle skubany. Czy tam dole, doleciała moja strzała? A chyba n-, trafiłem. Ej, trafiłem go! Chyba, jo! Bo tam są te kulki expa. Ej, trafiłem go i to za hita jeszcze. Jo. Nie, coś tam się porusza, ale tam są też kulki expa, przecież no to go chyba trafiłem. Dobra, muszę sobie obczaić teraz miejscówę, gdzie bym na przykład teraz doskoczyć. Aha, tak, myślę, że to będzie dobry pomysł, tylko wezmę mieczyk. Mógłbym tam w sumie pobiec. Myślę, że to będzie całkiem dobry pomysł. Czy tutaj nikogo nie ma? Snapera nawet nie widzę, o dziwo. A taki snaper to by się bardzo przydał w sumie. Żeby go tam trochę powalić, że tak powiem. Mam jeszcze dziewięć strzał, więc jest to niestety mało. O nie, to jest snaper, kurde. To jest snaper na bank. Tylko tyle powiem. A skąd to obczaiłem? Bo ma łuk. Co, on zlagował, czy co? Aha, dobra. <laughs> Fajny lag, przyznam, naprawdę spoko. Naprawdę, całkiem, całkiem. Nie no, spoko. Poczekajcie, tam jakiś potwór z tego co widziałem był, ale no się ukrył, kurde skubany. A nie, dobra, widzę. Nawet nie jednego, tam jeszcze też jest dwójka chyba. Daję. Nie, za, za... Nie, nie trafiłem po prostu. Czekajcie. Nie, nie, nie trafię stąd raczej, to jest, to jest mało możliwe. O Boże, jeszcze ty tutaj przyszedłeś? Ziomuś, to ja cię mieczykiem, bo mam tylko już trzy strzały. Wiecie co, będę musiał iść do osadników, jak zginę, żeby sobie jakieś strzały dokupić.
Dobra, mógłbym tam spróbować jakoś przejść. Tylko czy tutaj żaden potwór się do mnie nie podkręci, ale z tego co widzę, to na razie żaden chyba nie idzie. Zombiego też na razie żadnego nie czuję. Znaczy nie widzę. Mógłbym doskoczyć na to. O, i dobra. I o to właśnie chodziło, słuchajcie. I na dach tutaj, no. To jakiś już plan jest. Będę tutaj na dachu na razie chwilę, ale tylko chwileczkę. Z tego powodu, że muszę się trochę obeznać też w terenie, słuchajcie. O, tutaj widzę, to jest zombie villager, ej. What? O, dobra, jeszcze żyje. Aha, dobra, tutaj w ogóle widzę blok żelaza. Czy ja na niego trafię? O, trafiłem. Jaki fart. Tak to chyba raczej go nie... O, creeper! Ja pierdzielę! Jak wybuch skubany! Spadaj! Kurna, jak wybuch! Jak? Boże, co to miało być? Ja się pytam. A ja mam w ogóle elitry. W ogóle nie, nie, nie zapomniałem, że mam chyba na sobie elitry. Mam? Tak, mam elitry przecież. Jakie zielonkawe elitry, what? Ej, mam zielonkawe elitry, spoko. To mi się całkiem podoba, powiem wam. Ale kurde, musiał wybuchnąć akurat ten creeper. Akurat musiał, normalnie słuchajcie, akurat musiał, kiedy chciałem e, ten, zniszczyć tych zombiaków. Akurat musiał wtedy wybuchnąć, no to jest naprawdę takie przykre. Sobie przeskoczę trochę po tym. O, doskoczyłem, spoko. Myślałem w sumie, że nie doskoczę. Tam jest pewnie... To jest creeper czy co? Ty... O nie, snapper tutaj jest creep... Szkielet. Teraz na pewno na bank nie doskoczę. O, on, oni się atakują, spoko. Mogę to wykorzystać chyba, albo nie, jednak wolę nie. Ja muszę szybko jakoś stąd uciec. O, dobra. I tutaj jeszcze, dobra. To na razie jestem, kurde, bezpieczny. No super, poważnie. Fajnie. Że tego sprinta w ogóle sobie dołączyłem, znaczy i tak mam go przecież tutaj w sumie. Ten creeper na bank. Nie chyba. Musiałbym się bardziej do niego zbliżyć. O ty, gościu, nie. Nie ma tak łatwo. Dobra, teraz ja biorę, w sumie mam tylko trzy amu. Trochę mało powiem. Co, ty mnie trafisz chce? Chcesz mnie trafić? W życiu. Ej, za hita go wziąłem! What? Ej, moje strzały są naprawdę dobre, jak za hita biorą. Właśnie, ej, czemu są takie dobre, ja się pytam. Co te strzały takiego dobrego mają, że one za hita biorą? Naprawdę się pytam teraz, słuchajcie. Co te strzały mają takiego dobrego, że one za hita kurna biorą? Za hiciora je biorą te potwory.
Chcecie wybuchnąć? Spoko, pozwalam. A nie, dobra. Muszę jeszcze raz tam wrócić na dół, żeby wybuchły sobie. Żeby mi później nie przeszkodziły. No i znowu nie wybuchną. Dobra. Wybuchnął, super, o to właśnie chodziło. Znaczy wybuch. No tutaj zombie oczywiście. Jeszcze creeper. Spoko. Kurde, no weźcie się nie kryjcie. Mam tylko jedną strzałę, super. Bomba. Jak nie będę miał strzał, to nie... Super. Zmarnowałem wszystkie strzały, bomba. To zaraz na mieczyk idę. Znaczy z mieczykiem będę leciał na te potwory. Może jak on się pod tym ukrywa, kurde. To jest aż irytujące, bym powiedział. Ej, no ziomuś, kurde, nie ukrywaj się. Ja chcę cię trafić jakoś. O dobra, jed- jeden strzał jest. Poszedł na drugi. I czy będzie trzeci? Nie. Chyba trzeciego nie będzie, coś czuję. Dobra, wiecie co? Muszę przejść dalej, słuchajcie, ewidentnie muszę przejść dalej. Ja bym już dzisiaj chciał zakończyć w sumie tą serię Projecta Spectrona, ale nie wiadomo, jak się to wszystko zakończy właśnie. Nie wiadomo, czy mi się uda dzisiaj zakończyć tą serię Projecta Spectrona, czy nie. Zobaczymy wszystko, słuchajcie, w dzisiejszym właśnie odcinku. Czy jeszcze będzie kolejna kontynuacja nadal Projecta Spectrona, czy nie. Naprawdę. Powiem wam szczerze, że, że całkiem się cieszę, że właśnie dzisiaj mi się udaje dla was nagrać Project Spectrona. Bo naprawdę spoko. Powiem wam szczerze, że nawet lubię tą serię. Tam, na, tam go nie dosięgnę, dobra, tego pajęczaka. Aj, dobra, skubane. Zginę! Boże, ja zginę zaraz, kurde. Przecież ja muszę spierdzielać. Jak tchórz. Szkoda, że jeszcze nie wrzeszczę. To było przecież takie komiczne, że to szok. Jakbym <laughs> zaczął wrzeszczeć. Czekajcie, czy ja do tego... Nie, nie dosięgnę, dobra. Myślałem, że do tego dosięgnę. O, dosięgłem. Dosięgnąłem, doskoczyłem, dobra. Na całe szczęście, ale max tylko tutaj. Szkoda, myślałem, że gdzieś dalej dobiegnę. A dosięgnę, dobieg... Doskoczę. Musicie mi wybaczyć. Ech, niczego na razie, słuchajcie, nie widzę. Skrzynka! Super, znalazłem w ogóle skrzynkę i nie wiem, do czego ona służy. Muszę zjeść befsztyk. I to jak najszybciej. Dobra, lecę.
Dobra, na razie tutaj zostanę chyba. Chociaż wiecie, nie, nie doskoczę, okej. Chciałem spróbować, ale jednak bez sensu jest próbować w ogóle. Bo tam był jakiś potwór, chyba mnie widział. Tak przynajmniej... Nie, nie widział mnie w ogóle. Myślałem, że mnie widział, ale okej. Naprawdę, to tak wygląda, jakby miał zaraz tutaj do mnie podejść normalnie. Tam był gdzieś. Dobra, to lecimy dalej. Dobra, ja uciekam. Na razie muszę przejść gdzieś w ogóle. Gdzieś w takim, takie inne miejsce, kurde. Ale mnie skubany normalnie wziął. Trochę z zaskoczenia. Jeśli mogę to tak nazwać. Kurde, muszę tutaj się naprawdę trochę obczaić to wszystko. Powiem wam też. O nie, to jest snapper. To na bank jest snapper. Tutaj mamy jakąś chyba latarnię z tego co widzę. Jeszcze po tej części tego miasta zielonego nie byłem. Na bank nie byłem jeszcze tutaj. Mogę się o to wręcz założyć, że mnie tutaj jeszcze nie było. Przecież nie było mnie tutaj na bank. Bym zapamiętał, że tutaj byłem gdzieś. A nie było mnie tutaj w ogóle. Czym mi się tam pokazywały w ogóle? A dobra, nieważne. O nie, kurde. Na bank to idzie? Tak. Trzy, cztery. Na pięć hitów idzie. Trochę słabo z tym mieczykiem, a jestem ciekawy, jakby poszło z tym diaksowym. Na ile by ten, na ile z diaksowym by szedł. A tam jest w ogóle jakiś statek, czy mi się tylko wydaje. I naprawdę to wygląda jak jakiś statek, powiem wam. To wygląda jak jakiś statek według mnie. Tylko czy na nim coś jest ukryte, bo jeśli tak, to całkiem spoko. A jeśli tutaj teraz wleciałem bez sensu, to szkoda. Szkoda mojego czasu w sumie, o tak to nazwę. Tylko raczej wątpię, żeby były na nim jakieś skrzynki, chociaż może są ukryte gdzieś naprawdę. To jest chyba przerobiony statek kresu, tak mi się wydaje.
Co się teraz stało? Ej, czemu mnie aż tutaj tepnęło? Co to ma znaczyć w ogóle? Czemu ja się tutaj znalazłem? Co, co to ma być w ogóle? Ej, co, naprawdę, co to jest? Czemu mnie aż tutaj tepnęło w ogóle? Gdzie ja jestem? What? Jakiś chyba po drugiej stronie tego jestem w ogóle. Ej, naprawdę, gdzie ja jestem? Czemu mnie akurat tutaj tepnęło w ogóle? Ja się pytam poważnie, czemu mnie akurat tutaj tepnęło? A nie wiem, nie gdzieś indziej. Poważnie, czemu mnie akurat tutaj tepnęło? Naprawdę się pytam. <laughs> X D. Chociaż nie znam odpowiedzi na to pytanie, ale i tak mi raczej nikt nie odpowie, ale no naprawdę to jest ciekawe, czy tutaj tepnęło. A to jest snapper, dobra. Ja nie wiedziałem w ogóle na początku, kto to jest, a teraz dopiero strzeliłem, ale okej. Ale naprawdę to jest dziwne, czemu mnie akurat tutaj tepnęło? Ja naprawdę się pytam. A ten w ogóle zombie był z mieczem, X D. Dobra, to będziemy oczywiście dalej. Tylko w sumie nie wiem gdzie, bo muszę zjeść na początku w ogóle bewsztyk, bo głodny jestem strasznie. O, i zaraz normalnie mi się życie nie będzie regenerować, jak oni mnie tutaj z-, będą próbowali zniszczyć. Muszę się dobić też na jakieś wyższe szczyty. Ej, co tam jest? Kurna, głupi zombie, a ja nie mam w ogóle strzał. Czekajcie, mam... Te żelazne buty mi się i tak już w sumie niszczą. A mam tutaj jakieś takie lepsze niby. Znaczy nie lepsze, ale świecą się w sumie, więc myślę, że mogę je wziąć. Kurde, mi zaraz hełm się przecież zniszczy. Tam jest w ogóle ten szkielet cały czas. Kurde, no jeszcze drugi przybył, a nie, to zombie. Czekajcie chwilę, ja tą mapę zdejmę, żeby mi nie przeszkadzała. Ja pierdzielę, jak ominąć tego szkieleta? Hmm. Jedyną opcją by się było tam w sumie do niego doskoczyć, to byłaby jedyna opcja. Ale tutaj co to jest tu u góry, ja jestem ciekaw. Naprawdę, mnie to tak ciekawi, że to szok. A ciekawe, gdzie jest wejście do tego w ogóle. To jest też najlepsze, gdzie jest wejście do tego. Żeby się tam dostać. Tutaj był ten zombie chyba. O ile pamiętam. Nie, o go tutaj nie ma. X D, to gdzie on jest? Aha, to dobra, gdzieś w ogóle zleciał chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale tutaj był gdzieś ten szkielet.
Tutaj jest skubaniec, a teraz zleciał, ha. Oni się tam leją, ej. X D. A niech się zabijają. Niech się tam leją, mnie to, mnie to szczerze mówiąc mało obchodzi, bo ja muszę się dostać jakoś tam. Do tego, do tej wieży jakby, można tak nazwać, to są dwie w sumie takie. Jestem ciekaw tylko, jak tam dobić. Czy tam na przykład nie ma jakiegoś teleportu, jakiegoś przycisku. Czy tego typu sprawy. Może z drugiej strony, bo raczej tam nie doskoczę. Chyba że może... Ej, a może mam tak parkurę jakoś zrobić, chociaż nie, to i tak nie da rady. To by był słaby trochę pomysł. Nie no, ewidentnie tutaj nie ma żadnych przycisków, chyba że z drugiej strony może jeszcze jest jakiś, o którym ja nie wiem. Ale nie no, bym widział przycisk chyba. Kurde, jeszcze mały mnie goni, no szlak. Zostaw mnie, szczeniaku. No kurde, no. No Boże, jaki uparciuch. Ja pierdzie, ja pierniczę, ja ci matki nie zastąpię. Czy tutaj jest handlarz z lamami? Co on tu w ogóle robi? Ja się teraz na poważnie pytam, co on tutaj w ogóle robi i czemu on ucieka teraz? To ja lecę z tobą, handlarzu z lamami. Lecę z tobą, koleś. Aha, te lamy w ogóle same idą bez nikogo chyba. A nie, one sobie, sobie, sobie tutaj same chodzą. Dobra, maluch dead, więc spoks. Siema lamy, chcę... Mogę was dosiąść? Czy nie? Nie za bardzo. Nie, nie mogę. Kurde, zabić w sumie. Może zniszczę to w sumie, chociaż nie wiem. Zamień. Tylko co ty chcesz? A ty nic ciekawego dla mnie w sumie nie masz, to nie. To ja się z tą byku nie zamieniam, bo nic ciekawego nie masz dla mnie. Poczekajcie, najpierw w ogóle zobaczę, czy tutaj cokolwiek jest. Mięska jeszcze trochę mam, więc całkiem spoko. Więc nie jest tak źle. Aha, tędy się to raczej chyba nie dostanę, coś czuję. Bo bym raczej już teraz widział jakieś wejście na górę, czy coś w tym stylu. Dobra, wiecie co, ja myślę, że nie będę raczej tego rozwalał, bo to nie ma sensu. Przecież to rozwalać. O kurde, ja w ogóle teraz skubany co zauważyłem.
Dobra, na razie mnie chyba nie widzi. O, dobra, jednak mnie widział na chwilę. Co, umiesz trafiać czy nie? Pokaż. No, umiesz trafiać? Nie, nie umiesz. A ja mam jeszcze łuka zero strzał. zero mam strzał, ewidentnie. Kurde, potrzebuję jedzonka. Dobra, zjem sobie sztyka znowu. Wiecie co? Myślę, że jednak musimy już powoli kończyć ten odcinek. Ja nie wiem, co mogę jeszcze tutaj na razie wskórać. Postaram się w następnym odcinku dotrzeć na tą wieżę. I jeszcze może zobaczymy ten czerwony, ten czerwony przycisk w tamtej głównej sali. No i co? Myślę, że możemy już powoli zakończyć ten odcinek. Jeśli odcinek wam spodobał, to fajnie było, jeśli byście strzelili łapę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. Polecam też oczywiście subskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach, czy właśnie kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby tak jak wiecie dostawać powiadomienia o filmach z najnowszej z serii przeróżnych Mobile Legends Bang Bang, Project Spectrona, Minecrafta Hero, Brawl Stars, Robloxa i wiele, wiele więcej. Polecam też zajrzeć w opis, bo tam znajdziecie linki. Jest link do mojego serwera na Discordzie, do mojego TikToka, Snapchata, Instagrama i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam. I pamiętajcie też o tym ważne info, czyli tam macie jakby rozkład, w jakie dni i kiedy pojawiają się najnowsze odcinki z, no, znaczy najnowsze odcinki, znaczy nie, tam macie rozkład tego dni, w jakie, w jakie, jakby rozkład odcinków w dan przez cały tydzień, no o to chodzi. Tam macie tak, że poniedziałek, wtorek odcinki pojawiają się od godziny dziewiętnastej do godziny dwudziestej trzydzieści, odcinki środa, czwartek, piątek od godziny dwudziestej do dwu-, godziny dwudziestej trzydzieści, sobota od godziny piętnastej trzydzieści do godziny dwudziestej trzydzieści i niedziela od godziny jedenastej do godziny piętnastej trzydzieści. O, no to co, trzymajcie się do, e, trzymajcie się do usłyszenia i cześć, życzę wam udanego dzionka, udanego weekendu, siemano i widzimy się w kolejnym odcinku. Dobra, to ja się już z wami żegnam, no to cześć.